Pojawiły się ofiary, bo ja rozmawiałem dzisiaj z operatorami. Oni się boją, że przyjdzie taki moment, nie będzie policjanta, nie będzie ochrony, to będzie krótka chwila, kiedy ktoś może stracić życie.
Ja ich rozumiem. Wie pan, wie pan, no jest takie, no znaczy zasługujemy sobie na, na, na chwilę prawdy. Ja bym chciał, żeby w tym studiu zamiast byłego prezesa telewizji usiadł aktualny prezes telewizji i odpowiedział, patrząc ludziom w oczy, co też takiego się dzieje i jaką rolę tutaj telewizja publiczna odgrywa w podgrzewaniu nastrojów. Ile razy na antenach wiadomości słyszał pan Für Deutschland? Słyszał pan to? Słyszał pan, a słyszał pan dzisiaj Morawieckiego, który mówi, że inflacja jest jak Tusk, przybywa z zagranicy i tworzy przeszkody?
Słyszałem kilka razy, tak. Akurat nie słyszałem tej wypowiedzi, ale...
To jest wypowiedź Morawieckiego, którą z aprobatą yy, cytujecie.
No dobrze, tylko...
Co to jest, jak nie podżeganie do nienawiści?
Panie, panie pośle, tylko no to jest jakaś wypowiedź polityczna, która nie jest nacechowana jakąś formą nienawiści.
Skąd się... No ale... Ale ona... Jak nie? Sugerujecie w ten sposób, tak samo jak z tym wielokrotnym powtarzaniem Für Deutschland, że Tusk się, to jest jakiś obcokrajowiec, w domyśle jakiś Niemiec, a to jest polski polityk, polski premier, były.
Ale z czego się śmiać? To wadą, wadą jest znajomość języków obcych?
No i z czego się śmiejecie? Za chwilę będziecie potępiać ludzi, za chwilę będziecie potępiać ludzi, że sobie skaczą do oczu, a tego nie widzicie? No panowie, opamiętajcie się.
Panie